To zaczynamy. Pierwszy dzień te-, tegorocznego M S P O dwa tysiące dwadzieścia cztery. trzy i pół dnia zasuwania po siedem godzin dziennie, siedmiuset pięćdziesięciu wystawców. Dzisiaj temperatura trzydzieści stopni, w cieniu czterdzieści cztery procent wilgotności. Jest gorąco jak jasna cholera. Mam nadzieję, że klimatyzacja na halach będzie działać. Dzisiaj walczę sam, więc będzie mi trochę ciężko, ale od jutra będę miał już support, więc materiały będą troszeczkę bardziej atrakcyjne. Postaramy się wrzucać dwie relacje dziennie. Dzisiaj będzie raczej jedna, ale od jutra możecie się spodziewać dwóch relacji z M S P O dziennie i pokaza-, po-, postaramy się pokazać Wam wszystkie ciekawe rzeczy, przynajmniej naszym zdaniem, które według nas chcielibyście zobaczyć. Idziemy walczyć. Stoisko Huty Stalowa Wola. E, Pierwsza moja wizyta, bo przewiduję trzy, bo mają trzy bardzo fajne rzeczy. Jest ze mną Robert i pokrótce opowiemy Wam o pierwszej premierze Huty Stalowa Wola, która stoi za nami i jest to wóz ewakuacji medycznej.
Zgadza się. Jest to wóz ewakuacji medycznej na platformie lekkiego podwozia gąsienicowego, na zawieszeniu hydra, hydropneumatycznym. Mamy tutaj dwanaście kół na wahaczach hydropneumatycznych, mamy napinacz hydrauliczny, rolki podtrzymujące. Mamy tutaj zastosowany power pack, dzięki któremu możemy wymontować, zamontować silnik w ciągu, cały układ w ciągu, bez wycieków w ciągu trzydziestu minut.
Dodajmy, że ten nośnik, czyli, e, to podwozie, lekkie podwozie gąsienicowe, to jest to samo, na czym są budowane wozy dowodzenia dla, e, artylerii.
Tak? Tak. Zgadza się. Ten wóz jest dedykowany dla, jako wóz dowodzenia, wóz dowódczo-sztabowy dla programu Regina, czyli dla krabów artylerii sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. I, ale gabaryty tego pojazdu, podwyższenie przedziału desantowego pozwala nam na zabudowę różnych e, specjalnych innych wozów. W tym akurat e, przypadku mamy wóz ewakuacji medycznej.
Zacząłeś mówić o powerpacku. E, jakie są pokrótce parametry tego, e, tego silnika, tego, tego powerpacka?
Tak. Jest tutaj silnik M T U e, o mocy dwustu sześćdziesięciu trzech kilowatów, o trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt trzy konie, tak podajemy, tysiąc siedemset sześćdziesiąt newtonometrów,
Czyli trzysta pięćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt koni. O zużycie paliwa nie pytam, bo ile wlejesz, tyle przepali.
no około stu do stu dwudziestu litrów.
E, mamy z tyłu podniesioną zabudowę, o której powiedziałeś, e, w której jest przedział ewakuacji medycznej.
Tak.
Ilu rannych może zabrać ten pojazd?
Ten wóz może zabrać w jednym momencie dwóch rannych na noszach i dwóch rannych siedzących.
Jeżeli zrezygnujemy z jednej pary noszy, górnej, która jest na uchwytach, wtedy możemy przewozić sześciu rannych siedzących. Dodatkowo mamy fotele, dwa fotele lekarskie, kierowcę sanitariusza również.
Jakie ma, jakieś wyposażenie medyczne jest zainstalowane na, na przedziale?
Tak, są nosze podbierakowe, ortopedyczne, nosze z usztywnieniem części szyjnej. Mamy zestaw szyn, szyn Kramera, worek próżniowy, dwie butle tlenowe, dwa przyłącza pod maski tlenowe, defibrylator, respirator. Tak naprawdę możemy, mamy tam zainstalowane szyby, szyny Intrax, dzięki którym możemy, jaki chcemy właściwie sprzęt tam zamocować.
Czyli to, co wojsko będzie chciało, to zasadniczo można tam zam-, zamontować.
Zgadza się. Dodatkowo mamy...
Generalnie, generalnie e, jest możliwość ewakuacji tym wozem ciężko rannych z podtrzymaniem funkcji życiowych na tyle szybko, żeby po prostu dostarczyć ich, ich do szpitala, gdzie już zostaną objęci profesjonalną opieką medyczną z pełnym sprzętem.
Mhm. Tak. Zgadza się. Mamy uchwyty pod kroplówki, mamy sprzęt do monitorowania funkcji życiowych i tym wozem przewozimy do y, punktu zbiorczego.
To jest, rozumiem, wasza propozycja.
Zgadza się, to jest nasza propozycja dla tej platformy. Dla, jest to platforma, którą pokazujemy również, że jesteśmy w stanie wykonać różne, zabudowa, różne zabudowy tego wozu. W tym roku akurat jest to wóz ewakuacji medycznej, ale ta platforma jest w tym momencie przebadana, przebadana na dziewiętnaście ton, więc każdą zabudowę do dziewiętnastu ton, jeżeli nam oczywiście gabaryty pozwalają, a mamy tutaj dosyć duży potencjał, to, to, to możemy to wykonywać.
Okej. Dziękuję Ci za przybliżenie bardzo ogólne siłą rzeczy, bo no, warunki polowe, jak zapewne zauważyliście, co z tego, że stoi kamera, nie przejdę ze środkiem.
Dziękuję bardzo.
Sorry za tych, którzy przechodzili po prostu, tak? O, właśnie następny pan, dziękujemy bardzo. Sorry, takie życie. Dziękuję Ci jeszcze raz, a Wam pokażę niedługo, dziękujemy ponownie za przejście przed kamerą, a Wam niedługo pokażę kolejne nowości z Huty Stalowa Wola.
Dziękuję bardzo za możliwość. Dziękuję bardzo.
Stoisko firmy Przedsiębiorstwo Sprzętu Ochronnego MASKPOL, Panki Konieczki, grupa P G Z.
Sprzętu ochronnego MASKPOL. Dokładnie tak, P G Z.
Jest z nami Mariusz z firmy MASKPOL, największy producent balistyki w Polsce. Tak?
Można tak powiedzieć śmiało.
Można tak powiedzieć? Plus mundury, plus e, środki ochrony dróg oddechowych, odzież filtracyjna i tak dalej, i tak dalej.
Plus mundury, oporządzenie, ochrony oddechowych.
Dość szerokie spektrum.
Dokładnie.
Ale prezentujecie na tegorocznym M S P O swój najnowszy produkt, czyli kamizelkę Rok trzy zero.
Rok trzy zero.
A przed nami są rok jeden i rok dwa, z których wywodzi się rok trzy zero.
Rok dwa. Dokładnie.
Króciutko, Mariuszu, rok jeden, plate carrier.
E, tak, dokładnie. Kamizelka Rok jeden, która w dwa tysiące dwudziestym drugim roku dostała nagrodę Defender. Od tego cza-, czasu jest, e, dość mocno była użytkowana, testowana w różnych, e, służbach.
Po uwagach powstała kamizelka Rok dwa zero, która tak samo jak poprzednik była testowana, używana jest do dzisiaj, ale kolejne uwagi, kolejne zmiany i dzięki temu powstał nam Rok trzy zero.
Który mamy obok i który za chwilę Wam pokażemy.
Na chwilę możemy.
I mamy kamizelkę Rok trzy zero, czyli tegoroczną premierę.
Rok trzy zero. Dokładnie tak. Ważna rzecz, o której musimy powiedzieć, nowością w tej w kamizelce są klamry, ale jeżeli użytkownik będzie chciał, tak samo jak poprzedniczki, czy Rok jeden klamry Rok, czy Rok dwa zero klamra magnety-, ściągająca jedna główna na klamrach Duraflexa, możemy wszystko zrobić, jak użytkownik będzie chciał.
Bo tu są klamry magnetyczne.
Pokazaliśmy nowe, tak, nowe klamry magnetyczne. System zrzutu myśmy ustalili tak, że ciągniemy całość, druga strona, tylko jedna strona nam przypina. Kamizelka po części jest tutaj z-, skonfigurowana, ale brakuje takich ważnych rzeczy jak osłona podbrzusza, krocza, co pokażemy w dalszej części. Wszystkie te elementy dodatkowe, czyli kołnierz, ramiona, w stu procentach są konfigurowalne z poprzednikami.
Czyli mamy do czynienia z kamizelką modułową, skalowalną, którą użytkownik może sobie dopasować w zależności od typu zadania, od zagrożeń i tak dalej, i tak dalej, tak?
Dopasować. Tak. I dodatkowe elementy pokażemy już na ściance, bo tu jest przykładowe jej zestawienie, a więcej elementów mamy w dalszej części wystawy.
No to idziemy na ściankę, bo MASKPOL zrobił naprawdę bardzo fajny stand z tą kamizelką. Kawałek widzicie tutaj z tyłu, bo to jest balistyka, ale pokażemy Wam stand ze wszystkimi elementami tej kamizelki, a w międzyczasie będziecie w przebitkach widzieli szczególiki.
Za nami.
To lecimy.
Zapraszamy.
E, Jesteśmy przy tym pięknym standzie, o którym Wam mówiliśmy.
Ok. O, wcześniej powiedzieliśmy.
I teraz Mariusz opowie Wam króciutko o wszystkich modułach.
Ważna rzecz, czego nie było w wcześniejszych kamizelkach, nie mieliśmy pasa. Dołożyliśmy pas, do którego oczywiście montujemy miękki wkład balistyczny, który pokażemy dalej. Kolejne rzeczy. Do kamizelki dołożyliśmy przednie panele, dwa rodzaje przednich paneli. Albo pusty, albo nie, nie mamy panelu i też możemy coś sobie zamontować. Zakrywane patki i nafasty. To jeżeli chodzi o montowanie do kamizelki. Dwa rodzaje kamerbandów. Z możliwością montowania magazynka, wkładu miękkiego. Potem lecimy dalej na plecy. Plecak dedykowany, albo stelaż do plecaka, albo innych rzeczy, które możemy sobie dopiąć. Kołnierz. Ochrona szyi, karku i jeszcze boków. Kołnierz jest integrowany z konforpadami, więc powoduje to, że nam się to nie przesuwa podczas użytkowania. Jest idealnie dopasowany do użytkownika. Lecąc dalej, jeżeli chodzi o ochronę podbrzusza. Ochrony podbrzusza mamy dwie. Albo dangler, do którego montujemy wkład miękki, albo standardowa ochrona podbrzusza, potem dopinamy ochronę krocza. Tył.
Poddupnik. Też z miękkim wkładem balistycznym. Ochrona ramion i dodatkowe elementy jak ładownica na granaty, na magazynki, podwójne magazynki. Tutaj mamy ze sobą karabinowe, pistolet, karabin albo pojedynczy. Worek zrzutowy, standardowy ten, który mieliśmy w mapie, z dwoma magazynkami i apteczka oraz dwa karga małe. To jeżeli chodzi o oporządzenie w dużym skrócie, które jest na wyposażeniu Roka trzy zero.
To teraz balistyka.
Balistyka z drugiej części.
To jesteśmy przy standzie prezentującym wszystkie elementy balistyczne wchodzące w skład Rok trzy zero.
Balistyczne kamizelki Rok trzy zero. Dokładnie. E, balistyka miękka K dwa O cztery. Czyli od odłamków już mamy wszystko, co polska norma nam określa. E, lecąc po kolei, tutaj mamy całą ochronę szyi, krtani i boków z kołnierza. Przód, tył, lecąc dalej. Wkład do danglera, wkład do ochrony podbrzusza, ochrona krocza, mata tylnia, wkład do pasa i dedykowane płyty, które MASKPOL produkuje. E, oczywiście płyty możemy sobie włożyć jakie chcemy. Myśmy pokazali akurat te, to jest K trzy A B.
Czyli każde S A P I, które jest, można sobie włożyć.
Standardowa rozmiarówka, w kamizelce jest winda do rozmiaru L-ki, S A P I, płyta wchodzi.
Winda, czyli taśma z rzepem, która pozwala dopasować rozmiar płyty.
Z P M pozwala nam zobaczyć rozmiar płyty. E, a jeszcze zapomnieliśmy o ochronie ramion, no bo to jest wszystko to, co wkładamy w laminat, z którego została wykonana kamizelka.
Dziękuję Ci, drogi Mariuszu. Mamy nadzieję, że przybliżyliśmy Wam chociaż w części kamizelkę Rok trzy zero.
Dziękuję.
Ja mam taką cichą nadzieję, że taka kamizelka kiedyś do nas trafi i będziemy mogli Wam ją pokazać już w detalach, w konfiguracjach, w użyciu, bo muszę przyznać, że jest naprawdę fajna. Przynajmniej wizualnie. Dzięki, Mario.
To trafi na pewno. Dzięki.
Hej.
E, Prezentujemy dzisiaj na targach M S P O tego oto Denata. E, z-, przywieźliśmy go specjalnie z Warszawy. E, jest to przykład właśnie troszeczkę wysłużonego królika, którego przewieziemy niedługo na kolejną wersję Fexa i będziemy go tr-, prezentować i może coś wreszcie sprzedamy.
Trochę pojechałeś z tym denatem, bo jestem stary, ale nie aż tak.
Nie no, spoko, spoko.
Eee, Jezu, jak się fajnie leżałem, mógł, to bym w ogóle nie stawał.
To o to chodzi.
Słuchajcie, jesteśmy na stoisku, Jezu, żebym teraz nie spalił, Przemysłowy Instytut Automatyki Pomiarów P I A P, tak?
Pia, pia, tak jest, tak jest, tak jest.
Bo to się wszystko czyta razem.
To, to się czyta razem cały czas.
Ehm, ostatnio prezentowaliśmy Wam to rok temu na, na Grotowisku, czyli ten mobilny robot bojowy. Ehm, w tym roku na Grotowisku przez chwilę pokazaliśmy Wam tę platformę, na której, na której leżałem.
Możesz nam coś powiedzieć więcej, bo myśmy bardzo zdawkowo o tym powiedzieli.
Tak. Idea, idea była taka, żeby stworzyć szybko jakiś robo-, robota ewakuacyjnego na platformach, które już mamy. A że od wielu lat dostarczamy na lotniska w Polsce robota Ibis, zrobiliśmy wersję Ibisa transportową, czyli, czyli to jest zrobione na Ibisie, czyli to mamy sprawdzoną platformę, która służy na największych międzynarodowych lotniskach w naszym kraju, dostosowana do transportu, do ewakuacji.
A bo to jest na Ibisie zrobione. A widzisz. No bo Ibis, jeśli, nie, nie, jeśli dobrze pamiętam, e, poza tym to Ibis był chyba najcięższym robotem, którego wyście robili.
Tak, dotychczas Ibis był najcięższym, Ibis, czyli inspektor B I S, bo w Wojsku Polskim mamy jeszcze inspektora pół, półtonowego, a chcieliśmy go zastąpić Ibisem. Ibis bardziej się spodobał Straży Granicznej, trafił też do O S-u Żandarmerii Wojskowej i generalnie do wojska jeszcze mam nadzieję, że trafi, może w takiej wersji, może w wersji E O D. Natomiast tutaj ciekawostka jest taka, że udało nam się znaleźć miejsce na trzysta kilo jakiegoś ewentualnie szpeju e, dla wsparcia czy piechoty, czy ewentualnie e, jakichś e, działań e, medycznych.
Czyli mamy uniwersalną platformę transportową zbudowanej, zabudowaną na e, kadłubie, nazwijmy to, waszego najcięższego robota, nośność trzysta kilo, tak?
Zgadza się.
Czyli możemy tym sterować e, zdalnie z odległości.
Zgadza się.
E, może być w pewien sposób autonomiczny, czy nie bardzo jeszcze?
To już kwestia tego, co nam klient podpowie, tak? Bo tutaj jak najbardziej autonomię wrzuciliśmy, bo, bo polega to na tym, że mamy G P S i możemy, mo-, mo-, możemy czy, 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 po, czy po jednym, czy po, po drugim systemie zaprogramować mu trasę, tak?
Okay.
I powiedzmy sobie, od punktu do punktu może dostarczać, dajmy na, dajmy na to ma-, materiał.
Czyli od punktu do punktu, ale jeszcze bez opcji omijanie przeszkody, znajdowanie drogi.
Mamy to wszystko dawno opracowane, czy w tym projekcie, czy w innym, tylko kwestia jest inna.
No tak.
Czy klient, czyli nasz, czyli wojsko jest gotowe na to, żeby na autonomię na polu walki, tak?
A można tym sterować w trybie e, takim jak piesek za nogą?
Jak najbardziej. Może, może być follow me, czyli idzie sobie za, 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 za żołnierzem, ciągnie szpej, e, ewentualnie rannego, tak? Więc tutaj jak najbardziej to jest, to jest możliwe.
Maksymalna prędkość?
dziesięć na godzinę. Natomiast zasięg testowaliśmy na F E X-ie na, na Nowej Dębie tysiąc dwieście metrów, mniej więcej, ale udało nam się przedłużyć ten, ten, ten zasięg, dołączając jeszcze robo-, ro-, e, robota, który był repeaterem.
Zasięg? Okay.
Czyli w momencie, kiedy mieliśmy dwa roboty na, na poligonie, udało nam się osiągnąć dwa i pół kilometra.
Ale mówisz o zasięgu transmisji, a ja pytam o zasięg jazdy.
Zasięgu, zasięgu transmisji. Zasięg jazdy mówimy o, bardziej o godzinach pracy.
Tak.
Mniej więcej minimum cztery godziny. Z naszych doświadczeń testowych nawet sześć siedem. Mówimy minus cztery, będę cztery godziny dlaczego? Bo minusy, tak?
Czyli paręnaście kilometrów tego rannego można przewieźć.
Mamy... O to chodzi.
Ale macie jeszcze Inną fajną rzecz. Ta służy do ewakuacji, a ta służy do niszczenia.
Tak, tak, to jest, to jest, to jest taka, taka nasza, nasza gwiazdeczka tego, tegoroczna. E, udało nam się podczas targów Eurosatory zwrócić uwagę Welmie. Może byśmy coś zrobili z ich systemami min e, przeciwpancernymi. Z, widzieliśmy ich współpracę z inną firmą, która próbuje tworzyć jakieś, jakieś proste roboty. My powiedzieliśmy, słuchajcie, zrobimy wam minę, która będzie w stanie operować nawet na kilometr, a przede wszystkim będziecie mogli wycelować tą, tą minę za pomocą naszego panelu sterowania robotów P I A P, zaawansowanego, za, zaawansowanej transmisji danych, zaawansowanego możliwości za, prowadzenia rozpoznania oraz także ewentualnego użycia tej miny. Robot kamikadze, no bo umówmy się, taki tulipan jak odejdzie, no to zostawi dużą dziurę.
Eee, tulipan, czyli mówimy o tej tubie, która tu jest, to jest mina E F P, czyli z rdzeniem formowanym wybuchowo.
To jest tuba.
Tak, no niektórzy mówią na to efekt odwróconej kumulacji, że nie leci strumień, tylko odpowiednio uformowana wkładka jest w, staje się penetratorem i to robi generalnie miazgę, tak? Bo przebijalność tego liczy się w średnicach, w średnicach wkładki i ona jest jakaś kosmiczna w ogóle.
Znaczy, no to, to tutaj, tutaj mówimy, jeśli chodzi o ten tulipanie, bo to jest małe, to, to, to mówimy o sześćdziesięciu milimetrach, ale umówmy się, takiego B W P tam kolegów takim e, smutnych e, ugotuje po prostu, czyli przebije, zrobi dziurkę, ciśnienie ten.
No to jak... Znaczy... B W P to podejrzewam, że jakbyś dwa ustawił obok siebie, to przeleci na wylot.
Tak, to nawet jeszcze. Tak, tak, zdecydowanie. Więc tutaj, tutaj jest ten.
No dobra, ale teraz tak, koszt efekt, tak? No bo mamy jednak dosyć drogie urządzenie.
Mhm.
Mina jest stosunkowo tania, no ale macie, macie robota. Tylko no, z drugiej strony powiedzmy, że podjedziemy tym do T dziewięćdziesiąt M i mamy za...
To znaczy, to znaczy za, za siedemnaście milionów dolarów i rozwalimy go takim robotem.
tak.
Słuchaj, tu pokazujemy bardziej możliwości i sam pomysł, natomiast koszt robota e, przewidywany dla, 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 takiego, dla, te, dla, dla takiego tulipana byłby dużo niższy niż, niż robota seryjnego, który wykorzystywanego przez, przez armię.
No bo tutaj zasadniczo masz, masz nośnik, masz nośnik i bardzo prosty system kamer, bez głowic obserwacyjnych, chwytaków, nie wiadomo czego jeszcze, tak?
Co do, co do, co do cen nie mogę ich powiedzieć. Tak, natomiast ten nośnik zgadza się. Zgadza się. Tutaj zastosowaliśmy, co ciekawe, celownik, który używamy na strzelbach Benelli, używanych na naszych robotach. Więc to jest, to jest taki po prostu red point, można powiedzieć, ale oczywiście wspomagamy się innymi kamerami jezdnymi robota, żeby oszacować, gdzie ewentualnie jest ten pojazd, który mamy rozwalić. Natomiast tu chodzi o jakby taktykę zastosowania, pokazanie innego sposobu podejścia do takich zadań. No zobaczymy, czy to wiesz, czy to chwyci.
No, czyli dotąd P I A P robił roboty, które miały rozbroić ładunki wybuchowe, ochronić człowieka, a teraz zrobili robota z ładunkiem wybuchowym, który ma Zniszczyć sprzęt przeciwnika.
Tak jest. Zniszczyć, tak? W pale. W pale zniszczyć.
Dzięki Ci serdeczne za prezentację.
Bardzo dziękuję za odwiedzenie.
Mamy nadzieję, że się podobało i mamy nadzieję, że z P I A P-em jeszcze się nieraz spotkamy.
Zgadza się, no i za, za, zapraszamy na strzelnicę P I A P.
A no tak, bo macie fajną... P I A P ma bardzo fajną strzelnicę u siebie w instytucie. To jest węzeł, jak to się nazywa?
Róg Łopuszański i Jerozolimski w Warszawie.
Jak się wylatuje z Warszawy, przedłużenie Alei Jerozolimskich, po prawej stronie stacja B P, za stacją B P znajduje się Instytut P I A P i mają świetną strzelnicę modułową, można sobie rozstawiać zasłony i to można komercyjnie u Was wykupić.
Może komercyjnie obsługujemy głównie grupy zorganizowane.
To zapraszamy. To my się zorganizujemy.
Wy się organizujcie, bo macie jedno, jedno strzelanie czy więcej już zaklepane.
Dogadamy się.
Dzięki.
Dobra, to do zobaczenia u Was na strzelnicy.
Bardzo dziękuję. Dziękuję.
Grota trzy, czyli stoisko Fabryki Broni Łucznik Radom i prezes już e, Seweryn Figurski, bo ostatnio jak się widzieliśmy na Grotowisku, był pan P O prezesa i dwa tygodnie później po rozstrzygnięciu konkursu został pan prezesem. Mamy Grota A trzy. Przedstawiał pan prezentację e, Grota A trzy bardzo szczegółową, którą opublikowaliśmy dzięki waszej uprzejmości na swoim kanale. E, Zmian proponowanych przez fabrykę, bo to cały czas trzeba podkreślić, że to jest tylko wasza propozycja. Co M O N z tego wybierze, no to już jest inna sprawa. Przed nami stoi Grota trzy. Chciałem się spytać, bo pamiętam prezentację pańską z zeszłego roku i te zmiany nie były tak, nie było ich tyle, ile było w tym roku. I pytanie nasuwa się samo, czy te zmiany powstały pod wpływem konfliktu na Ukrainie i opinii płynących między innymi stamtąd?
Między innymi to jest słowo klucz, które pan redaktor wymienił e, przed chwilą, dlatego że Grota trzy jest propozycją zmian, które my proponujemy do wniesienia do kolejnej wersji. Jak, one jak ta wersja powstawała i jak te propozycje znajdowały się w kolejnym rozwiązaniu, to właśnie między innymi po części z płynących informacji z frontu, bo ta broń funkcjonuje na e, Ukrainie, bierze udział w konflikcie zbrojnym, jest używana w najcięższych warunkach, czyli no, trudno sobie wyobrazić bardziej realne i trudne warunki dla takiej broni, jaką jest karabinek szturmowy. To jedno. Dwa, fabryka bardzo dużo kontaktuje się z końcowym użytkownikiem, mówię tutaj o siłach zbrojnych w naszym kraju. Obserwujemy trendy, weryfikujemy, co jest implementowane do nowoczesnych konstrukcji na świecie. Podglądamy też trochę konkurencję. Oglądamy, co dzieje się ogólnie mówiąc na świecie. Analizujemy, weryfikujemy i przekładamy to na początku na, ciężko powiedzieć na deskę kreślarską, ale na, na ekran komputera teraz za pomocą, za pośrednictwem zaawansowanych e, programów i wprowadzamy e, w samą jednostkę broni.
Na ekran komputera.
Natomiast e, powracając jeszcze do tych doświadczeń, że tyle doświadczeń co do tych informacji, które płyną z, e, z frontu, bardzo mocno na tym się skupiamy. Jest dużo materiałów, które powstają Po tym, jak Grot został zaimplementowany, został wprowadzony do użytku podczas konfliktu zbrojnego i bardzo dużo próbujemy z tego wyczerpać informacji, bo to jest właśnie najbardziej taka newralgiczna i najbardziej mm, trafna informacja, która może nas zainspirować do wprowadzania poszczególnych zmian. I tak powstała właśnie propozycja Grota trzy, która została zaprezentowana na grotowisku tegorocznym w miesiącu czerwcu. Tutaj mogę zdradzić, że już trwają pewne uzgodnienia co do wprowadzenia tego i zaakceptowania przez końcowego użytkownika, żeby jak najprędzej ta propozycja przybrała kształt ostateczny i jak najprędzej trafiła w ręce polskiego żołnierza. No bo taki jest cel, taki jest gol tego wszystkiego, żeby jak najprędzej wprowadzać kolejne wersje. To jest kwestia też woli, chęci, szybkości reakcji i działania poszczególnych instytucji, jak również fabryki broni. My mamy kawał swojej działki do zrobienia w tym zakresie. Są instytucje po kolei, które opracowują pewnego rodzaju dokumenty. Mówię tutaj o warunkach technicznych, metodykach badań. Wszystko musi być przebadane, wszystko musi być bezpieczne. To jest pierwsze kryterium, którym się kierujemy przy konstruowaniu broni. Później są kolejne inne, ale najważniejsze to jest bezpieczeństwo użytkownika. Musimy być pewni zarówno my jako producenci tej jednostki broni, jak i użytkownicy, którzy ją wezmą na swoje wyposażenie. Proces jest bardzo złożony i wymaga czasu i tego nie przewalczymy. Natomiast ja osobiście głęboko wierzę, że wszyscy mają chęć, wolę jak najszybszego pozyskania kolejnej wersji Grota trzy, bo on niesie za sobą bardzo dużo zmian w zakresie ergonomii, cech użytkowych, zdolności bojowej, czy samej funkcjonalności jako takiej. Więc gramy wszyscy do jednej bramki.
Dokładnie. Skoro mamy już omówionego Grota A trzy, to w imieniu nieistniejącego Gunbloga zadam pytanie, a co z bullpupem?
I tutaj muszę pana redaktora zaskoczyć, bo wiem, że pan również bardzo mocno się tą kwestią interesuje.
Ja się tylko zasłaniam Gunblogiem.
Grot w wersji bezkolbowej może jeszcze w tym roku na rynku cywilnym.
Wow. Czy to będzie konwersja, czy na razie będzie to raczej karabin gotowy?
Konwersja w drugim kroku. Więc w pierwszej kolejności chcielibyśmy dać rynkowi możliwość zakupu samego karabinka w wersji bezkolbowej.
Okay. A modułowy pistolet?
Bardzo podobna sytuacja. Jest całkowicie przebadany, po badaniach zakładowych zakończyliśmy wszystkie testy, one długo trwały. Chcieliśmy, celem było doprowadzenie tego pistoletu do takiego stanu, żeby jak najmniej szło takiej złej informacji z rynku po tym, jak go wypuścimy, bo dla mnie, tak analizując wszystko, naj, jeżeli chodzi o pistolet, e, najbardziej takim opiniotwórczym a środowiskiem jest jednak rynek cywilny. To ono nie ma w pewnym sensie litości, mówię tutaj w cudzysłowie, tylko każdą wadę zaraz wypunktuje, każdą wadę ogra, umieści w social media i tak się dzieje na całym świecie i dotyczy to również wyrobów fabryki broni, więc Powiem kolokwialnie, musi być to dopieszczone, zanim trafi w ręce naszych cywilnych użytkowników, których sobie fabryka bardzo mocno ceni. Fabryka broni tak ma olbrzymie zdolności produkcyjne i naprawdę produkujemy tej broni bardzo dużo. Jednak priorytetem, trzeba sobie z tego zdawać jasno sprawę, biorąc jeszcze pod uwagę sytuację, w której się znajdujemy, jest produkcja na rzecz obronności kraju, czyli budowanie bezpieczeństwa. Jesteśmy częścią Polskiej Grupy Zbrojeniowej, mamy swoje zobowiązania i priorytety są dla nas bardzo jasne. Za granicą mamy konflikt zbrojny i to bardzo poważny. Musimy dbać o to, żeby zbudować jak największy potencjał zbrojeniowy dla naszego państwa, a, między, a mimo to i tak znajdujemy jakąś lukę, jakiś slot, który pozwala nam wyprodukować to trochę beryli, to trochę mini beryli, grotów czy pistoletów W I S sto na rynek cywilny. I ja tutaj bardzo proszę o tą wyrozumiałość. Robimy co możemy, rozbudowujemy się, co zwiększy naszą możliwość produkcyjną i nie zapominamy o tym rynku. Staramy się robić co w naszej mocy. Przyjdzie taki moment, że M O N, nasz główny zamawiający, nasyci się bronią strzelecką, bo ona ma bardzo długi cykl życia w czasie pokoju. Wtedy ten rynek cywilny stanie się naprawdę dla nas a, otwartym rynkiem, będziemy go mogli w stu procentach zaspokoić, ale na pewno w takim poziomie, którego on nie będzie nawet w stanie przyjąć. Chyba że się zmieni ustawodawstwo w Polsce co do, co do e, posiadania broni.
Miejmy nadzieję, bo może, może, może ta ustawa zmieni się tak, że będzie jeszcze troszeczkę łatwiej. Dziękuję bardzo, panie prezesie. Czekamy na obiecanego bullpupa, czekamy na Wisa e, i nowe może produkty z fabryki broni na rynku.
Nie śpimy. Fabryka broni ciągle produkuje, ciągle wdraża i opracowuje nowe rozwiązania.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
E, opancerzona koparko-ładowarka, to się chyba Czukurowa Defense C D dwieście dwadzieścia i tak dalej, i tak dalej. Masa szesnaście ton. Interesuje mnie, o proszę bardzo, opancerzenie kabiny komory silnika, zbiornika paliwa, akumulatorów, cylindrów, Stanak czterdzieści pięć sześćdziesiąt dziewięć, poziom dwa A dwa B. Czyli mamy opancerzony pojazd inżynieryjny, tak? Czyli koparko-ładowarkę, która może kopać okopy, może wykonywać prace inżynieryjne, ziemne i tak dalej, i tak dalej w strefie zagrożenia. Czyli mamy osłonę przeciwodłamkową, przeciw pociskom i dzięki temu zarówno pojazd jest trudniej zniszczyć, jak i operator w środku czuje się bezpieczny.
Nie chcę wymieniać nazwy tego kraju, bo podobno można za to dostać bana na YouTubie, ale jest taki kraj, który toczy permanentnie wojny i oni mają masę właśnie takich opancerzonych buldożerów, koparek, spycharek i tak dalej, i tak dalej. No i tu mamy podobną koncepcję. Bardzo dobry pomysł, dlatego że rzadko kiedy myśli się o tym, żeby zabezpieczyć sprzęt inżynieryjny i operatorów, bo cały czas jest przekonanie, że to nigdy nie walczy, że to jest z dala od linii frontu, a obecnie w dobie amunicji kierowanej, dronów, nie wiadomo czego jeszcze, gdzie można strzelać, no oczywiście zabronioną amunicją z podpociskami, czyli kasetową albo typu cargo, na kilkaset kilometrów, no to zaczyna być problemem, bo można po prostu ostrzelać zaplecze, na którym będą używane tego typu pojazdy. No więc mamy pojazd zabezpieczony w pewnym stopniu przed takimi działaniami.